Zadanie 18 za 2 punkty. Etan i propan w odpowiednich warunkach spalają się w tlenie zgodnie z równaniami reakcji. Oblicz, w jakim stosunku molowym zmieszano etan i propan, jeśli do całkowitego spalenia 8 decymetrów sześciennych tej mieszaniny zużyto 31 decymetrów sześciennych tlenu. Objętości mieszaniny węglowodorów i tlenu odnoszą się do identycznych warunków ciśnienia i temperatury. To będzie drugie zadanie już w tym arkuszu na układ równań. Troszeczkę mnie to zaskakuje, nie powiem. Ale powiem Wam szczerze, że jestem troszeczkę zdziwiony tym zadaniem i jednocześnie jestem troszkę na nie zły, bo uważam, że nie do końca poprawnie jest polecenie skonstruowane. Jak za pierwszym razem rozwiązywałem to zadanie, ja sobie założyłem warunki normalne. Czasami zdarzają się zadania maturalne, gdzie jest dobitnie powiedziane, że warunki są inne niż normalne i nie można wtedy faktycznie z nich korzystać. Ale jeżeli tu jest powiedziane, że odnoszą się objętości i węglowodorów, i tlenu do identycznych warunków ciśnienia i temperatury, to dlaczego nie mogłyby być to warunki normalne? I później w odpowiedziach właśnie spojrzałem, że zobaczyłem, że błędem metody jest zastosowanie warunków normalnych, a skoro błąd metody, no to tak naprawdę 0 punktów, mimo że wyliczenia są poprawne co do wartości liczbowych. W takim razie, no troszkę jestem, no właśnie mówię, nie powiem zły, ale i tak jesteśmy w stanie obejść ten problem i właśnie odnieść to do jakichś bardziej ogólnych warunków w takim razie. Założymy sobie, że taką pierwszą niewiadomą będzie objętość jednego z węglowodorów, a drugą niewiadomą objętość drugiego z węglowodorów. Czyli spójrzmy tutaj na równania zachodzących reakcji. Może tutaj sobie podzielmy te współczynniki stechiometryczne na dwa, żebyśmy mieli wszędzie właśnie taką samą wyjściową liczbę tutaj moli węglowodorów, czy objętość. Musimy też pamiętać o tym, że generalnie stosunek objętościowy jest równy stosunkowi molowemu i odwrotnie, więc te współczynniki stechiometryczne, które tutaj mamy, nie będą mówiły tylko o stosunku molowym, ale właśnie też o stosunku objętościowym. No i na przykład, jeżeli mamy x decymetrów sześciennych etanu, to mamy 3,5x decymetrów sześciennych tlenu potrzebnego na całkowite spalenie tego węglowodoru. I analogicznie, jeżeli mamy y decymetrów sześciennych propanu, to mamy 5y decymetrów sześciennych tlenu potrzebnego na całkowite spalenie propanu, tego węglowodoru. No i konstruujemy sobie w takim razie Nasz układ równań, czyli objętość jednego węglowodoru plus drugiego łącznie ma nam dać 8 decymetrów sześciennych, tak jak tutaj mieliśmy powiedziane, tyle tej mieszaniny mamy. Drugie równanie będzie się odnosiło do tlenu zużytego, czyli w pierwszej reakcji zużyliśmy tyle tlenu, w drugiej reakcji tyle tlenu i sumarycznie zużyliśmy go 31 decymetrów sześciennych. Jeszcze wystarczy, że sobie przekształcimy na przykład pierwsze tutaj równanie, wyprowadzimy powiedzmy y, to jest 8 minus x i metodą podstawienia rozwiążemy sobie tutaj ten układ równań. Wyszło nam w takim razie, że etanu mamy 6 decymetrów sześciennych. Skoro całościowo mieszaniny było 8 decymetrów sześciennych, to propanu musimy mieć 2 decymetry sześcienne. No i tak jak mówiliśmy, wychodzimy z założenia, że stosunek objętościowy jest równy stosunkowi molowemu i to nam wychodzi 6 do 2, czyli 3 do 1. Taki będzie stosunek molowy między węglowodorami w tej naszej mieszaninie.